Jedziemy do Krakowa.
Pociąg TLK.
I hop, jesteśmy. No i nic dzisiaj nie namalowaliśmy, ale za to mamy odhaczone Muzeum MOCAK i krakowski Kazimierz. Jutro z rana Muzeum Mangghi i jest plan, żeby w godzinach obiadowych namalować jakiś obraz z jakiejś kawiarni. Do zobaczenia. Może to nie jest plenerowa pogoda, ale na razie idziemy do krakowskiego Muzeum Mangghi, czyli Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej.
O, mamy smoka. A tutaj nic nie ma. <laughs> No co jest, czemu nie ruszasz tym smokiem? O. Może trzeba dać mu trochę czasu na to, żeby się poruszył. Mroczne oblicze lalki. Weronika, boisz się? Kiedy ta wystawa była w Warszawie, byłem na niej chyba z 5 razy i ekstra, że mogę zobaczyć ją po raz kolejny tutaj w Krakowie. Fuji. Lubię te drzeworyty za to, że są właśnie takie akwarelowe. No i jest mój ulubiony Hokusai. Udało nam się zasiąść w kawiarni w Muzeum Mangghi i za chwilę spróbuję namalować babę.
Ten styl malowania bazuje w dużej mierze na rozciąganiu jednej plamy, tak aby malować obraz w jak najmniejszej liczbie warstw. Najlepiej w jednej, no nie zawsze się to udaje, ale zawsze fajnie jest do tego dążyć. W mokrą plamę wpuszczam ciemniejsze akcenty, na przykład w oknach, pod gzymsami, parapetami. W tym celu cieniutkim pędzelkiem mieszam gęstą, ciemną farbę na palecie i w już trochę dosychającą plamę delikatnie wpuszczam gęstej farby. Dzięki temu farba nie rozpływa mi się po całej plamie, tylko mimo miękkich krawędzi pozostaje na swoim miejscu. Kiedy dochodzę do styku kolorów, zamiast zasuszać pracę, po prostu wlewam nowy kolor, pozwalając mieszać się im w miejscu łączenia. Zacząłem wedle zasad, od góry, od najwyższego elementu i kierowałem się dalej w dół. Celem tego jest, by nie wracać już do dosychającej na górze plamy i nie narażać jej na popsucie. W tego typu pracach trzeba uważać na to, żeby farba na pędzlu nie była zbyt rozwodniona i nie starajmy się dziubać zbyt wielu szczegółów. To jest plener. Obraz ma być szybki, zwiewny i dynamiczny. Po namalowaniu głównego tematu, tak bardziej klasycznie, lejąco, pełnymi plamami, rozpuszczam resztę pracy, ale nie przez rozjaśnienie plamy, a przez przejście z plam do dynamicznych kresek naśladujących raczej szkic niż malarstwo. Pozostaje namalować skarpę, odbicie w wodzie i dodać kilka ciemniejszych akcentów, żeby kolor użyty w ciemnej zieleni znalazł się też w innych miejscach pracy. Nada to jej spójności kolorystycznej i unikniemy efektu kolorowanki.
Trochę oszukaliśmy system, niby plener, ale pod dachem, ale co zrobić w taką pogodę. A właśnie takie malowanie plenerowe najbardziej lubię, jeżeli obraz zajmuje mi kilkanaście minut, jest malowany szybko, dynamicznie, przy użyciu prostych kolorów. A teraz czas na zasłużone jedzonko.